Kobiety zabierają ze sobą grzebień na porodówkę. Mają po temu powód. Nawet nie wyobrażasz sobie, jak może on pomóc przy porodzie. Jeśli też spodziewasz się dziecka, zabierz ze sobą grzebień na porodówkę. Pakując torby do szpitala, planujesz komfort swój i maluszka. Okazuje się, że zazwyczaj zapominamy o bardzo ważnym gadżecie, który przyda się podczas porodu. Zazwyczaj kobiety chcące zmniejszyć ból porodowy w pierwszej kolejności myślą o metodach farmakologicznych lub sposobach relaksacyjnych, jak masaż czy aromaterapia. Okazuje się, że w oszukaniu bólu porodowego pomoże też akupunktura i to w najprostszej możliwej postaci. Trik z grzebieniem polega na ściskaniu go w dłoni. Musimy to robić tak, aby ząbki wbijały nam się w dłoń. Uciskając grzebieniem wewnętrzną część dłoni, sprawiamy, że nasze ciało w pewnym stopniu zapomina o bólu porodowym. Dzięki temu może nie zniwelujemy go całkiem, ale chociaż zmniejszymy. Grzebień zajmuje naprawdę mało miejsca, a więc polecam, żebyście spróbowały tego triku. Pielęgniarka pokazała mi, jak zdjąć pierścionek ze spuchniętego palca. Kiedy palce dłoni puchną, zdjęcie z nich pierścionka jest często wręcz niemożliwe. Chciałabym Ci pokazać dwa sposoby, jak uniknąć tego problemu. Uszykuj cienki sznurek bądź nitkę. Wystarczy odciąć kawałek nitki lub sznurka. Jedną końcówkę przeciągnij pod pierścionkiem. Przytrzymaj lub przyklej taśmą do dłoni, ale tylko na chwilę. Drugi koniec zacznij zawijać na spuchniętym palcu. Końcówkę nitki czy sznureczka również przyklej. Teraz weź pierwszy koniec nitki i zacznij ją odwijać. Pierścionek zacznie się zsuwać. Jeśli nitka zahaczy o oczko, przełóż nitkę i odkręcaj ją dalej. Pierścionek zsunie się z palca. Będziesz mógł już go zdjąć. Inny sposób jest również bardzo prosty. Działa, o ile palec nie jest jeszcze tak krytycznie opuchnięty. Na pewno posiadasz w domu wazelinę albo tłusty krem. Wystarczy, że wysmarujesz nią cały palec z pierścionkiem, wtedy bez żadnego problemu zdejmiesz pierścionek. Co oznacza wstążka przy damskiej torebce? To ważny sygnał od mam. Choć jest to nowy pomysł, to szybko przyjął się na całym świecie. W Polsce również można się z nim spotkać. Warto wiedzieć, co symbolizuje taka wstążka. Wystarczy odciąć kawałek i powiesić przy wózku lub na torbie. Wiele mam, gdy tylko o tym usłyszały, natychmiast to zrobiły.
To niewerbalny sygnał dla innych ludzi. Wszystko zaczęło się od psycholożki Anny Mathur z Wielkiej Brytanii. Sama jest mamą trójki dzieci. Jej życiowa historia zainspirowała ją do stworzenia tego znaku. Opisała ją na swoim instagramowym profilu. Był to zwykły dzień. Szła ulicą z trójką swoich dzieci. Jedno z nich krzyczało, a pozostała dwójka zostawała w tyle. W tamtej chwili poczuła się bezradna. Rozejrzałam się wokół, mając nadzieję, że zobaczę znajomego lub kogoś, kogo znam, kto mógłby mnie przytulić i mi pomóc. Widziałam mamy i rodziny i wiedziałam, że przynajmniej jedna z nich chciałaby mi pomóc, napisała. Nikt jednak nic nie zrobił. Dało to jej do myślenia i zastanawiała się, co tak naprawdę ludzi powstrzymuje przed zapytaniem i zaoferowaniem pomocy. Sama przyznała, że w takich chwilach mamy czują się, jakby poniosły porażkę. Wpadła na pomysł, że zwykła kokardka może być subtelnym sygnałem. Już parę dni po opublikowaniu tego pomysłu w internecie dostała setki zdjęć od kobiet, które również przywiązały wstążki. Pomysł tak bardzo się spodobał, że dotarł również do kobiet z innych krajów. Mała wstążka stała się symbolem współpracy i solidarności mam. Zupa, która uratowała życie tysiącom dzieci. Matki małych dzieci do dzisiaj ją stosują. Ernst Moro, austriacki pediatra, podał jej recepturę już na początku dwudziestego wieku. Odkrył, że ta zupa zmniejsza śmiertelność u dzieci. Składa się tylko z trzech składników: marchewki, wody i soli. Należy obrać pół kilograma marchewki. To cenne warzywo zawiera między innymi witaminy A, E, C oraz K. Ma też wiele cennych minerałów jak potas, sód, wapń, żelazo, magnez i cynk. Obrane marchewki pokrój, wrzuć do garnka. Zalej jednym litrem wody, gotuj marchewkę przez dziewięćdziesiąt minut. To właśnie Ernst Moro odkrył, że tak gotowana marchewka ratuje życie noworodkom. Po ugotowaniu odlej wodę, która pozostała. Następnie z marchewki zrób puree. Nasze babcie używały ubijak do ziemniaków, ale szybciej i dokładniej rozdrobnij ugotowaną marchew w blender. Odlaną wodę uzupełnij do jednego litra wrzątkiem i wlej do marchewki. Dodaj trzy gramy soli. Tak przygotowana zupa ratuje dzieci przed bakteriami. Zawarte w marchewce oligosacharydy zapobiegają przywieraniu bakterii do ścian jelita. To zapobiega biegunkom. Od czasu odkrycia tej zupy śmiertelność dzieci spowodowana właśnie biegunką znacznie zmalała.
Pyszne i zdrowe żelki z witaminą C. Naturalne składniki sprawią, że dzieci je pokochają i będą pytać o więcej. Działają przeciwwirusowo i przeciwbakteryjnie. Prosty przepis, który przygotujesz w domu w każdej wolnej chwili. Weź kawałek imbiru. Obierz go i pokrój na drobne kawałki. Możesz też zetrzeć go na tarce. Imbir łagodzi kaszel i działa przeciwgorączkowo. Przygotuj garnek i wlej do niego pół litra wody. Dodaj rozdrobniony imbir. Podgrzej i gotuj na małym ogniu przez dwadzieścia minut. Następnie odcedź imbir. Do wody imbirowej wlej wyciśnięty sok z połowy cytryny. Cytryna to źródło wielu witamin i minerałów. Działa przeciwzapalnie. Dodaj trzy łyżki miodu. Miód daje słodycz, ale też pomaga w walce z infekcjami. Podgrzej delikatnie wszystko, żeby miód się rozpuścił. Pilnuj, żeby nie zagotować mikstury. Wyłącz kuchenkę. Na sam koniec dodaj cztery łyżki żelatyny. Wymieszaj, żeby się dobrze rozpuściła. Tak przygotowany napój przelej do foremki na lód. Zostaw, aż stężeje lub wstaw do lodówki. Kiedy będą gotowe, możesz podawać je swoim dzieciom. Takie żelki to samo zdrowie. Zawierają składniki, które dzieci potrzebują zwłaszcza zimą. Chronią przed przeziębieniem i grypą. Imbir, miód i cytryna to najlepsze składniki, które zapewnią Twoim dzieciom zdrowie. Sprytny trik na Kinder Niespodzianki. Wiem, co jest w środku, zanim je kupię. Wasze dzieci lubią Kinder Niespodzianki? Nie kupuj ich, zanim obejrzysz ten film. W sklepach pojawiły się jajka z figurkami. Jeśli chcesz mieć najfajniejszą zabawkę, weź kilka jajek i pójdź na dział z warzywami. To właśnie tam znajduje się waga. Następnie połóż pojedynczo jajka na wadze. Jeśli jajka mają poniżej trzydziestu dwóch gramów, nie kupuj ich. To znak, że jest w nich jakaś lżejsza zabawka. Jeśli mają powyżej trzydziestu trzech gramów, to dobry znak. W środku będzie znajdować się porządna figurka z postacią z filmu. Kupiliśmy na test trzy cięższe jajka i jedno lżejsze. Zobacz, co było w środku. Otwieramy lżejsze jajko. Jest tam płaska zabawka. Teraz otworzymy cięższe jajka. W ich wnętrzu znajdują się fajniejsze zabawki. Figurki, które są uwielbiane przez dzieci. Następnym razem, zanim kupisz jajko niespodziankę, połóż je na sklepową wagę.